Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Diamantem i tradycyjnie przechodzimy do wyników konkursu Like and Win, tym razem części ósmej. Za jednego lajka do wygrania macie 200 smoczych monet. Udział w ciągu 6 godzin wzięły 143 osoby, natomiast post ten zobaczyły już 1192 osoby, prawie 1200. Co oczywiście jest dla nas dobrą informacją, ponieważ coraz więcej osób jest zainteresowanych naszym konkursem. I tak, może najpierw powiem o tym, że jutro konkursu nie będzie, czyli 24 lutego. Robimy jeden dzień przerwy, nie będzie konkursu Like and Win, natomiast 25 z rana już możecie oczekiwać dziewiątej części konkursu. Ok, tak więc 143 osoby wzięły udział w konkursie. Przechodzimy do naszej maszynki losującej. 1, tutaj 143 generujemy i mamy 98 numer. Kto będzie dzisiejszym zwycięzcą, kto będzie dzisiejszym szczęściarzem? Zaraz się o tym przekonamy. Ok, otwieram naszą listę użytkowników biorących udział. Jedziemy aż na sam dół, będziemy znowu od końca liczyć. Ok, 143 osoby wzięły udział, tak więc jedziemy. 143, 142, 141, 140, 139, 138, 137, 136, 135, 134, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 100. Adrian Nowicki jest setną osobą, a więc dwie do góry. Alan Brzeziński. Alan Brzeziński jest numerem 98 i to Alan Brzeziński wygrywa 200 smoczych monet. Gratulujemy Alanowi. Prosimy o podesłanie loginu na prywatną wiadomość. A my dzisiaj przelejemy jeszcze 200 smoczych monet na konto Alana Brzezińskiego. No i zachęcamy do kolejnej tury, do kolejnej części, czyli części dziewiątej konkursu Like and Win, który pojawi się 25 lutego już z samego rana. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.